Siemanko ludziska, tu jest Sali San, witam was ponownie w WARP Honkai Star Rail. Lecimy sobie z następnym losowaniem. Pojawił się nowy banner Jing Yuana. Tutaj Erudition Electro, generał tutaj z trzeciej planety pojawił się. Zważywszy na to, że jest on taki właśnie AOE, pięciogwiazdkowa postać. Tak jak zapowiadaliśmy tutaj ostatnio w filmiku banner, na temat banerach. Właśnie mówiłem tutaj też, że pojawi się z Close Bety podobny banner wraz z właśnie tutaj postaciami czterogwiazdkowymi. Właśnie March 7, Ting Yun i Sushang. Będzie można zdobyć przy okazji też w losowaniu. No i oczywiście będziemy próbować wylosować Jing Yuna. Przyda mi się taki potężny elektro, jest on też AOE, więc będzie można też, zwłaszcza na dużo przeciwników, używać go. Więc na pewno będziemy tutaj losować. Oczywiście też pojawiła się tutaj specjalna karta, broń, jakkolwiek by to nazwać. Oczywiście potrzebna jego tutaj karta Before Dawn i oczywiście też czterogwiazdkowe tutaj dodatkowe do tych czterogwiazdkowych postaci z Day of the On Silence i Planetary. Właśnie widzę, że to jest March, Tengyun, Quantum, jakoś tak było. I Asta. Więc na pewno będziemy sobie tutaj, jeśli nam starczy oczywiście, losować, więc też możecie oczywiście losować. No i oczywiście standardowy banner. A dzisiaj my będziemy sobie tutaj losować, mamy 20 tutaj Star Rail Special Passów, więc sobie tutaj będziemy losować dzięki tym kartkom. Lecimy sobie z dwami pulami X10. No i zobaczmy, jestem tutaj teraz jak na razie na, o ile dobrze pamiętam, 5, 10, 15, 20, tak, 20. Jestem pity, no i lecimy w stronę 40. Oczywiście trzeba pamiętać o tym najważniejszej rzeczy, że gdy osiągniemy 74 pity wraz z kolejnym pity, będzie nam się drastycznie zwiększać procent na wydropienie pięciogwiazdkowej. Więc trzeba dojechać do 74 i wtedy automatycznie 75 i tak dalej będą zwiększony procent. Ja prawdę mówiąc ostatnio dostałem postać Sele na 74, o ile dobrze pamiętam, albo na standardowym to było. No ważne, że wtedy po prostu zwiększony jest procent. Oczywiście trzeba też pamiętać, że jeśli wam proknie pięciogwiazdkowa, jest 50 szans na to, że będzie to specjalna postać. Jeśli dobrze wiem, jak działał w Genshin Impact losowanie, gdy wylosowaliśmy sobie limit postać, To wtedy automatycznie resetowało nam się na 50-50, czyli mamy 50 szans na to, że nam wylosuje 5-gwiazdkowa. Jeśli nie wylosowaliśmy specjalnej postaci w tym banerze specjalnym, to następne losowanie było 100% szans. Czy to tu działa, czy nie? Sprawdzimy, zważywszy na to, że ostatnio udało mi się wylosować specjalną postać z Cyly, więc spróbujemy sobie tutaj losować do tego 75 magicznego pyty i zobaczymy, czy 50-50 uda mi się zdobyć pięciogwiazdkową postać. A więc bez dłuższego przedłużania lecimy x10, kartki lecą, złote, leci. Teraz kartka zderzy się z pociągiem. No to tam pompon dajesz mi. Daj mi to jakiegoś kolesia złotego. I złote. Oczywiście żarełko musi być, bo gdyby żarełko nie było, to nie byłoby zabawy, aczkolwiek niepotrzebne mi to. <laughs> O, okej, Sampo dostałem, ponownie zresztą, posiadam Sampo, dostałem na niego konstelację, aczkolwiek chciałbym właśnie te, co tam zwiększone procenty z postaci, bo wolałbym na przykład bardzo rzadko pojawiają się w losowaniach podstawowe postacie i konstelacje. To był mankament też Genshin Impact. Aczkolwiek mamy oczywiście możliwość tutaj w sklepie kupowania sobie konstelacji też podstawowych, więc nie jest aż tak źle. Ale czy zwiększony jest tutaj procent na to, że występują te postacie? No, ciężko powiedzieć. Tylko wiem, że March 7 jest tutaj właśnie jako postać dodana, ale dobra, okej. Sam podostaliśmy, aczkolwiek nie używam go zbytnio. Ale okej, czterogwiazdkowa postać. Konstelacja poleciała. Oczywiście żarło. Okej, taki słaby pull. I teraz lecimy kolejne x10 i zobaczymy sobie teraz, co nam poleci. Oczywiście ja też oczywiście trzymam kciuki za to, żeby wam się udało, żebyście wylosowali swoją ulubioną postać, czy to czterogwiazdkową, czy to nową postać. A ja lecę z następnym i trzymamy kciuki bardzo mocno. Złoto, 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 złoto. Oh my god, złoto? What the fuck? Już wylosowało? What? Na 40? O kurde, co to jest? Co to może być? Co to może być? Co to za złote będzie? Co będzie za złote? <laughs> Himeko dostałem! Jej! Ponownie moja Himeko! Z Honkai Impact trójki często używałem Himeko. Niestety nieszczęsnym losem umarła.
Świeca, RIP. Ku pamięci. A tutaj powraca nam w Honkai Star Rail. Himeko otrzymałem nową postać pięciogwiazdkowym Erudition. Czyli praktycznie zresetowałem tak jakby teraz PT, więc znowu zacznę od zera. Aczkolwiek zależy od tego, w jakim X10 mi się pulło, więc od tego momentu zacznę naliczać. No i prawdę mówiąc wylosowałem pięciogwiazdkową postać nie limit, więc powinien mieć 100% szans na to, że teraz na 75 dostanę tę nową postać. Chyba tak, chyba nie. Będę się cieszył. Aczkolwiek jestem bardzo zadowolony. Chciałem Himeko, mam Himeko. Jestem bardzo zadowolony. Będę mógł sobie latać moją Himeko. Jej! Ej, jeszcze March dostałem. No proszę. Bardzo rzadko spotykane postacie, które są tymi podstawowymi postaciami, które no nieczęsto dropią. Zwłaszcza, że losowałem na tych standardowych banerach wcześniej, tak jak widzieliście w odcinkach i też w limit. I prawdę mówiąc nie dostałem w ogóle tych podstawowych. Dopiero tu jest zwiększona szansa na podstawową postać. No i jak widzicie dostałem właśnie March 7. Zawsze to tutaj od Preservation, więc zawsze się przyda. Bardzo piękny pull, bardzo piękny, bardzo jestem zadowolony. Na 40 prokło mi na 40. Od razu powtarzam, więc jest szansa nawet na 40 bardzo niskim procencie. Da się wylosować tutaj pięciogwiazdkową. Jestem zajebisty pull, zajebisty. Mam nadzieję, że Wam też tak wyszło pięknie jak mi dzisiaj. I oczywiście trzymam kciuki za Was, żeby Wam się udało. A ja będę cieszył się moimi nowymi postaciami. I widzimy się w następnych odcinkach, losowaniach. Na razie.